Sugeruję zrobić winegret z kiszonymi grzybami. To prosta i bardzo smaczna sałatka. Zamarynuję cebulę. Kroję ją w drobną kostkę, przenoszę do miski, skrapiam sokiem z cytryny i dodaję cukier. Mieszam. Kroję wszystkie warzywa, wcześniej gotowane w mundurkach, w średnią kostkę. Ziemniaki, marchewki i buraki. Pokroiłem ogórki w małe kostki i także pokroiłam marynowane grzyby. Te grzyby sama zamarynowałam. Robienie marynowanych grzybów jest bardzo proste i smaczne. Mogę pokazać w następnym filmie. Jeśli jesteś zainteresowany, zostaw komentarz. Dodaję do miski marynowane cebulki razem z sokiem i dodaję fasolę. Fasola może być gotowana lub z puszki. Opcjonalnie można dodać zieleninę. Dodaję drobno posiekaną pietruszkę. Doprawiam winegret olejem roślinnym, solą i pieprzem do smaku. Wymieszaj sałatkę. Pozostaw sałatkę na kilka godzin, a będzie jeszcze smaczniejsza. Zrobię świąteczną prezentację. Przekładam sałatkę do obręczy, dobrze dociskam, a następnie dekoruję marynowanymi grzybami i zieleniną.